Marzysz o studiach za granicą? Jesteś ciekawy świata i chcesz poznawać ludzi z różnych krajów? To dla takich osób powstał program Erasmus+, będący niezwykłą edukacyjną przygodą. Chcesz wiedzieć, jak rozpocząć swoją przygodę? Opowiemy Ci, co zrobić. Najpierw zapoznaj się z informacjami o programie na stronie uczelni w zakładce Studia Erasmus. Znajdziesz tam krok po kroku przewodnik dla studentów programu Erasmus, regulamin wyjazdów, wykaz uczelni partnerskich oraz wzory dokumentów. Następnie wybierz 3 uczelnie partnerskie, w których chciałbyś studiować, jedną priorytetową i dwie rezerwowe. Wybieraj świadomie i rozważnie, weź pod uwagę przede wszystkim kierunek studiów oraz ofertę dydaktyczną i organizacyjną danej uczelni. Nie warto wybierać studiów za granicą, kierując się pogodą, dojazdem czy dostępem do morza. Rozważ swoje potrzeby rozwojowe, możliwości finansowe, językowe czy kwestie zakwaterowania w danym kraju. Pamiętaj, że Erasmus ma dawać konkretną wiedzę i międzynarodowe doświadczenie, a nie tymczasową opaleniznę. Jeśli już wybrałeś uczelnię, zgłoś swoją kandydaturę w biurze programu Erasmus i złóż następujące dokumenty. Wypełniony komputerowo formularz zgłoszeniowy, podpisane przez dziekanat zaświadczenie o średniej ocen, oświadczenie o wcześniejszych wyjazdach w ramach programu z naszej i innych uczelni, oświadczenie RODO. Jeśli posiadasz, dołącz też dokumenty zwalniające z egzaminu językowego lub potwierdzające działalność społeczną. Wszelkich informacji niezawartych na stronie internetowej udziela Biuro Erasmus. Zapraszamy do odkrywania międzynarodowych ścieżek edukacji i rozwoju z programem Erasmus.